Witam wszystkich. Okazuje się, że mamy do zwiedzenia jeszcze jeden budynek z kompleksu wypoczynkowego Salamandry. Ten jest chyba największy z tych małych,
Największy. Największy z małych.
bo największego nie było dane nam zwiedzić. Ochroniarz pilnuje, jest w rękach prywatnych. Czy tu jest wejście z tyłu, czy główne?
To jest główny.
Chyba główne.
Ale wejście jest mocne.
Ja też jeszcze pokażę. Fajnie to wygląda. Pokażę ten budynek chyba z przodu. Żebym gdzieś tu nie wleciał. Także mamy do zwiedzenia kilka pięter znowu. Dobra, to ja wchodzę. A, tu jest... Tu były roślinki.
Roślinki?
Tak. Kojarzę z dworców PKS-u takie stare te... O, jaki sufit fajny. Na dworcach też takie były roślinki w środku. Oj, ale tam mokro. Jakieś błoto. Ale tu nie ma jakoś wyposażenia. Zobaczcie, że te ośrodki zostały zamknięte. I wszystkie meble zostały
A, no.
czyściutko. A to z daleka wyglądało jak woda, jak błoto.
A co to jest?
Dywan. Tu ktoś krosem sobie wjechał i kółeczko zrobił.
Ta, też jak żeśmy wchodzili, to widziałem ślady opon.
Dobrze. Dobrze się tu zapowiada. Podłoga z kamieni. Tutaj klub Salamandra zaprasza. Szatnia czy recepcja? O, jakie widoki.
Tablica ogłoszeń. O! Tu jest spoko, to był chyba jakiś budynek. No, nie wiem jak to.
Nieźle.
Tu może, wiesz co, był taki budynek rekreacyjny. Jakaś ta sala gimnastyczna, czy coś takiego?
Szeroko pojęta świetlica.
Ta. WC. Czyli ten budynek powinniśmy jako pierwszy zwiedzić, a my go zwiedzamy na końcu. No trudno, nie widzieliśmy go, bo przyszliśmy trochę z innej strony. O kurczę, wiesz co? Wejście to chyba jest tam główne.
Widzisz?
Bo co to za most tam jest? Za oknem?
O nie wiem, stary. Wiem, faktycznie.
No. O stary. Zobacz to.
O, tu to grubo.
Nie no, tu jest zarąbisty ten kominek.
Czemu żeśmy... A tu jakaś była chyba jadalnia, coś, bo tu jest ta... Okienko na talerzyki.
Tak.
Było palone. Ktoś buty zostawił. No a znalazł... No to kamień, to nic dziwnego, że to jest taras.
Taras jest. Nie no. Ten budynek jest najlepszy. Znaczy, najlepszy chyba zaraz po tym wielkim.
Najlepszy pod którym byliśmy, może tak.
Też te dziwne kartony. Jeszcze kawał w górę. 7 minut zostało mi na karcie pamięci. Także muszę się uwijać, żeby to wszystko pokazać.
No dobra, to już przejdziemy, a sobie potem zdjęcie porobimy. Tutaj wrócimy na pewno.
Nie no, ten kominek jest... Jeszcze tu rośliny były z tyłu za nim. Tu była chyba jakaś sala, wiesz? Bo tu był parkiet. Cały jest zerwany.
No.
Tam jest jakieś pomieszczenie.
Może to jakieś dziabaki były.
<laughs>
Potańcówki.
Może jakaś disco.
No albo po prostu stoliki z...
Dobra.
O Jezu, to jaka wielka ćmaka.
Tam było chyba wejście z ulicy. Dobra, wejdziemy tam wyżej. Zobaczymy. Ale no ten kominek jest super. Assassin. Co?
Assassin. Nie, klan. To jest A.
Biała choinka. Leży. Dobra, idziemy na górę. Tu znowu łazienki. To samo co na górze, na dole było. Oj, tu trzeba uważać.
Szkło.
Tak, tu było, wiesz co, wejście. Tu było wejście na poziomie. Dobra, to my tym wejściem później wyjdziemy. A tu co, były pokoje? Tak, tu jeszcze były pokoje.
Z ładnym widokiem.
No.
Tutaj łazienki.
Ale to dziwnie, bo był pokój z tej strony, a łazienka była...
No bo to było, wiesz.
Tu jeszcze pokój. Tu były wspólne łazienki.
Tak.
Ale tu wytapetowano jest.
No ta płyta nawet w miarę się trzyma.
Tak, tu też jest wytapetowane.
To nie jest brudne.
W pokoju była umywalka tylko i lustro. Dobra. Tu ten widok jeszcze pokażę.
Pokój typu basic.
Widok z okna. Ktoś sobie parkiet zabrał do pieca.
Dokładnie. Ale ile on musiał to zrywać, to jest spokój.
Dobra. Nie spodziewałem się, że tu jest tyle budynków. To gdybyśmy weszli do tego największego, to nie miałbym miejsca na karcie pamięci, żeby...
To tego byśmy w ogóle nawet nie obczaili.
No. A tam to pewnie jest wszystko całkowicie rozkradzione. Że jest może pod remont już przygotowane.
Ten gościu mówił, żeby się pan zarobił tam.
Tak. A na górę już się nie da.
No chyba nie, nie widać tego.
Nie da się. Czyli tutaj jest główne wejście z poziomu ulicy. Tak.
I bariera.
Bariera, bo ośrodek nieczynny. Tak jest. I tak się wchodziło. Tu się wchodziło.
Tu pokażę główne wejście do tego budynku. I się schodziło na dół. Nie no, fajnie. Troszkę się to wszystko rozlatuje, ale zaraz będzie szło. Ale ta bariera jest dobra. Dobra, może mi się uda jeszcze wyjdę i pokażę z tego z zewnątrz. Tak wygląda droga tutaj. I w takich to się jedzie z Gubałówki tędy. I tak wygląda wejście. Że ja tego nie widziałem tu przejeżdżając. To ciekawe. Samochody jadą. Dobra, tym widokiem dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam.